Siemanko, dziś na P L-u witamy znów wraz z Lucjanem. I dzisiaj będzie ta wiekopomna chwila, w której zabijemy jakiego bossa?
Ognistego króla.
Yy, gotowa już jesteś może?
E, chcesz atak, czy chcesz berserka?
Berserka. Dzięki.
O, to sobie dam atak. E, czekaj, na odwrót dam.
Lekkie dropy F P S-ów już czuję.
E, no to co, jeszcze marmurka dostaniesz. Szlak, nie wziąłem marmurka od dozorcy.
<laughs> Dobra.
<laughs> Wracamy.
Okej, także już mamy teraz załatwione wszystko po kolei, mamy te marmurki, mamy ogółem już bufki nawet na sobie, więc lecimy powoli z tym oto królem ognistym, tak? To pokaż mi tego marmurka, dobra, to jest co?
Tak.
Silny małpi żołnierz, dobra, okej. Odpalę sobie skille.
Jeszcze,
Aura P, jak to ładnie wygląda, na trzydziestym...
jeszcze bufy raz rzucę.
A w sumie nie, konia nie potrzebuję, teraz sobie wezmę tego wilka wojennego z pieczątki.
A to bez, na marmurkach to bez, chyba bez wilka nawet się obejdzie.
Na razie zobaczę tego, z hita normalnego, jak będzie wchodziło.
Ja od razu na marmurku lecę. Na wilku.
Dobra.
O kurde, koleś mnie ściskał.
Uuu! Ognisty król!
Ale to wolno idzie.
Ej, tysiąc dwieście!
A zaraz go jeszcze odpalimy się.
E, co powiesz na petardy?
Już właśnie odpaliłem. Ale coś nie może stąd wchodzić.
Ale jakoś go nie stunuje chyba.
No coś nie chce.
No, twoja bufka już padła, widzę.
Zaraz. Ta, on zaraz mnie ściska, ścisnął mnie. <laughs> Zaraz jeszcze drugi, na, na dzikiego sługę teraz wejdę.
Uuu! <laughs>
Strasznie szybko ciska.
Ta. Czekaj. Czekaj. Fuck. Uwaga, podchodzi.
Widzę, widzę.
Ops, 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 dostanę.
Już lecę z pomocą.
Uwaga, za chwilę będzie skill. Jest, leci na mnie.
Zaraz spadnie, patrz, patrz jak leci z dzikiego sługi.
<laughs> Po ile go hitujesz?
Jakieś trzy K.
To ładnie.
E, Z krytami pięć K wchodzi.
Dobrze jest. Pyk, pykło.
Szka szkata dla buffa.
Szkata dla bufa. Dykta dla ciebie. Wszystko dla ciebie, nic dla mnie. A dla, <laughs> dla mnie znowu miksturki, no proszę cię.
Masz. Hop.
Te same miejsce jest znowu miksturki. Ale sojangi, sojangi.
Ja, ja, Jankami nas obsypał.
Ta.
No także to był taki króciutki filmik, jak e, bić albo jak nie bić bossa Ognistego Króla. No, no jak widzieliście, trochę tam mi tak atakował. No ale jakoś...
Nie polecamy... Nie polecamy marmurka wilka.
Jakoś sobie tam z nim poradziliśmy. Mimo tego, że faktycznie ściągał nam praktycznie całe H P, a mam to jedenaście tysięcy przy sobie aktualnie. No,
No, ja mam dziesięć i pół bez, bez peta. Niestety pet.
ściągał tak koło dziewięciu z krytykiem bodajże. No także no, no, no dzięki no, fajnie było. <laughs> Cześć.
Na razie.